O Boże, ja już jestem w grze. Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w grze Inn Tycoon, w grze, w której tworzymy swoją karczmę, swoją gospodę, swój pensjonat. W, w opisie jest napisane pensjonat, także pewnie będziemy tutaj serwować, robić nieco więcej niż tylko jedzenie, zapewne coś więcej. Kliknąłem nowa gra i od razu mnie wrzuciło do rozgrywki. Nie wiem, co się dzieje, mam zbudować pokój tawerny. Od razu gra ode mnie chce, żebym coś budował. Zobaczymy, gra wyglądała bardzo ciekawie yy, na Steamie. Yy, o Jezu, muszę się skupić, nie potrafię mówić i czytać jednocześnie. Gra wyglądała yy, naprawdę bardzo przyjemnie na Steamie. Pomyślałem sobie, że spróbowałbym, o co tutaj chodzi. Yy, zobaczymy, co będzie. Także będziemy właścicielami gospody, będziemy właścicielami pensjonatu. To zgaduję, że jesteśmy my. Nie wiem, czy to jest klientka i czy moja żona, nie mam pojęcia. I mam nadzieję, że nasza gospoda, nasz pensjonat będzie miał się bardzo dobrze i że nie spłonie, ponieważ już widzę pochodnie na ścianach i boję się, że po prostu coś może pójść nie tak i to może mi potem spłonąć. No ale nic, zobaczmy, zbudujmy swój pierwszy pokój tawerny. Co ja mam kliknąć? Na piwo, a potem na tawe... Aha, tawerna, okej. Czyli tutaj, tak? Ciach. A, powiększyliśmy po prostu tutaj. Okej. Umieść stół. Dobrze. Uuu, tu jest jakiś taki wskaźniczek, jak daleko jest od baru. Zgaduję, że co pewnie im dalej, tym wolniej obsługa i tak dalej. Dobrze, zróbmy pierwszy stoliczek. Będzie on tutaj, w rogu sali. A czemuż by nie? Zatrudnij kelnerkę. Już kogoś zatrudniamy od razu. Tutaj coś się podświetliło. Kelnerka, zatrudnij. Dobrze, zatrudniamy kelnerkę. Nazywa się Berta. Mamy naszą pierwszą kelnerkę. Bertę. Zobaczymy, czy ta kelnerka... A kto to jest? To jest Berta. No to Berta, nie stój przed karczmą, tylko dokładnie idź obsługuj gości. To mamy teraz cel osiągnąć poziom drugi i zbudować pokój kuchenny. Tak, do tego potrzebny jest poziom drugi. Dobrze, w takim razie osiągamy poziomy. Zobaczymy, co tutaj będzie. Berta obsługuje nam stolik bardzo ładnie, pięknie. A co państwo, a, a skąd państwo wiedzą, co zamówić? Macie jakieś menu, jakąś kartę, jakiś kod Q R może do zeskanowania? <laughs> W średniowieczu kod Q R do zeskanowania? Nie ma jakiegoś? Wino, wino mu przyniosła, słuchajcie. Dobrze, dobrze. Wow, pochodnie się zapaliły. No, bo w ogóle em, gra była na Steamie, e, jako że już skończony jest development. E, przez długi czas chyba była w fazie testów. Nie wiem, naprawdę pierwszy raz mi się dzisiaj pokazała. Spojrzałem na to, mówię, kurczę, no ja uwielbiam takie gry. Także no, grzechem byłoby nie spróbować w to zagrać, nie zobaczyć, o co tutaj chodzi. E, zobaczymy, jak, jak bardzo dynamiczna będzie gra, na, na, na jak długi czas w ogóle starczy, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że, że na chwilę i mam nadzieję, że będzie naprawdę się przyjemnie grało. Gdzieś tam widziałem, że jeszcze mogą być jakieś zwierzaki, także już w ogóle byłoby super jakiegoś pieska tutaj mieć w środku. Zobaczymy, zobaczymy. Teraz mamy noc, a jaka jest godzina?
Lato kończy się za... Aha, pogoda bezchmurnie, szybkość wygasania pewnie. Co to znaczy wszystko, słuchajcie? Jaka jest pora dnia w ogóle? To ja widzę, a jakaś godzina? Nie, godziny nie ma, nie ma zegarów jeszcze w średniowieczu niestety, także... A, no i jeszcze jedno. Nasza karczma nazywa się Chodź Jeść! Karczma nazywa się Chodź Jeść! Tak będziemy zach- zachęcać ludzi. Jeśli ktoś będzie niepewny, będziemy mówili: proszę pana, chodź jeść! I miejmy nadzieję, że przyjdzie zjeść! <laughs> Także zobaczymy. To jest w ogóle Mikołaj. Mikołaj pracuje przy barze, obsługując napoje. Ale to jest Mikołaj, to jest ktoś zatrudniony, czy to jestem ja? To jest ktoś zatrudniony. Okej, dobrze, czyli to nie jestem ja. O Jezu, jaka duża mapa. Przesuwam, przesuwam. Patrzcie, jak daleko będziemy mogli... No nie, taką wielką karmę to ja, karczmę to ja nie wiem, czy dam radę nadzorować. Napiwek! Ktoś zostawił napiwek, możemy go zebrać. Zebraliśmy napiwek! Jedna i dwie dziesiąte monety. Nie wiem, jak ktoś zostawił dwie dziesiąte monety, ale nie wnikam, to jest średniowiecze. Bliźniaki przyszły. Co on mówi? Upa się pakula? <laughs> Nie, nie wiem, co to znaczy, proszę pana. Proszę po, proszę po ludzku mówić. Ale ona tego wina serwuje. A skąd ja mam wiedzieć na przykład, co on tutaj serwuje? Aha, tu jest ulepszenie. O, mamy koniec dnia, czyli koniec dnia się co? Zakończył kiedy? Straty, zero. <gasps> Jesteśmy na minusie. Oj, to niedobrze. O, jakieś, jakieś wydarzenia możemy wybrać. A, ale to za jakieś punkciki, a my nie ma, mamy tylko na jedno punkciki. Szczęśliwa godzina. Szybkość poruszania się. Nie, to nie musimy nic zrobić. Mogę wymienić złoto na reputację. Wow. Nie no, nie wymieniamy absolutnie. Pomijamy. Na razie niestety nie możemy. A mogę w takim razie jeszcze jeden stół na przykład zrobić, to będziemy mogli mieć więcej klientów w takim układzie. Więc zróbmy tutaj jeszcze jeden stół, żeby mieć więcej ludzi. Czyli dni się kończą automatycznie, dni się automatycznie zaczynają, nic tutaj więcej nie robimy z tym. A w jaki sposób ja osiągnę poziom drugi? Nie za bardzo wiem. Nie wiem, co to jest poziom drugi, jak mogę to osiągnąć? To tak trochę mało mi mówi. I ja niestety się nie domyślam. Sypialnia, łazienka, pokój gier, piwnica, ogród, dekora... O, dekoracje mamy. Tylko drogie te dekoracje, to nie stać nas aż tak. Możemy lustro ewentualnie umieścić. A, już klik- kliknąłem, to kupiłem? Nie. Tu lustro. Albo tu, o, lustro mamy. Dobra, mamy dekorację w formie lustra. Super, ludziom się spodoba. <gasps> Trzeba wyczyścić, coś, coś tu się stało, rozlało się coś komuś. O, awans na poziom drugi. Chodź jeść! Dostało nagrodę, trzysta monet, plus jeden personel, jeden punkt poziomu i możemy zrobić kuchnię? Tak, możemy zrobić kuchnię, super. Mamy ladę, mamy kocioł, gdzie gotuje się zupy, ladę, gdzie przygotowane dania są umieszczane. Aha, i kelnerka je zabiera. I kuchnia. Dobrze, robimy kuchnię. Robimy w takim razie kuchnię.
Kuchnię oczywiście za barem zrobimy. O, jest ślicznie nawet odgrodzona. A w jaki sposób? Aha, że teraz kocioł. Dobra, musimy zrobić kocioł. No na środku kocioł, no bo i gdzie? I ladę. Okej, rozumiem, chyba to było trochę skomplikowane, <laughs> ale musiałem to przemyśleć. Yy, tu mamy ladę. Ta lada powoduje, że tutaj rzeczy, które są w kuchni przygotowane, zostają umieszczone i następnie są ludziom serwowane. I ta lada musi obejmować jednocześnie kociołek, który teraz nam się podświetla, jak i... Kurczę, gdzie tą ladę by umieścić? Jak i stoły muszą obejmować, więc nie mogę umieścić obiektu na innym obiekcie. A... A w jaki sposób? Aha, to, to ona musi być tylko w kuchni? Czyli ona nie może być... Czyli ona musi być w kuchni, ta lada. Oj, to takie niefortunne, bo mi stołu może nie objąć. A tu? Nie. Tu ewentualnie. Dobra, niech będzie tutaj lada w takim razie. Zobaczymy. I kucharza musimy zatrudnić też. Kucharz. Zatrudnij kucharza, dobra. A szkoda, że tej lady nie mogłem tu umieścić, no bo ta tak... A, no dobrze, no, no cóż, cóż, cóż zrobimy? No nie zrobimy nic. Jak powiększymy kuchnię, to na pewno jakoś ten... Ale to by trzeba było kuchnię umieścić jakoś w środku w takim razie, no, na środku, na środku naszej restauracji. Hmm, podejrzane, podejrzane. <laughs> Jest, słuchajcie, ma ktoś zupę. Ma kobietka zupę. Nawet są napiwki, musimy je zbierać, te napiwki, kurczę. Oj, tu jest brudno, trzeba posprzątać. Kobieta ma zupę, kucharz ją przygotował, tu ją odłożył, super. Jak się kucharz nazywa? To jest Andrzej, kucharz Andrzej. Kucharz Andrzej zrobił zupę i ją zaserwował. Dobrze, ale się trochę tak nieufnie bym na tą zupę patrzył, <laughs> bo jakoś tak dziwnie bulgocze, no ale myślę, że Andrzej, o Boże, myślę, że Andrzej wie, co robi. Musimy sprzątać na bieżąco, kurczę. I tu są napiwki, o cię pierun. A i tutaj mamy jakiś ten taki punkt poziomu. A, i możemy... I co, co mogę coś kupić? Nie. Co to ten punkt poziomu robi? Nie, nie wiem. Nie wiem, co to znaczy punkt poziomu. O, napiwki, brudno, dobra, czekajcie, sprzątamy. O, mamy znowu koniec dnia i zarobiliśmy nasze pierwsze pieniądze. To jest nasza pier- to jest nasz pierwszy zarobek. sześć i sześć monety mamy. Fajnie. Mogę wybrać wydarzenie. Szybkość poruszania się klientów jest plus dziesięć, napiwek dziesięć i cierpliwość dziesięć. A tutaj mamy Sylwester, cenę napoju i szybkość snu klienta. Ja nie mam jeszcze, jeszcze, jeszcze klienci nie ten. To nie wiem, to nie bierzmy wtedy nic, bo ja nie mam jeszcze im jak... Co to? Dozownik miodu pitnego. Ale to gdzie to się robi? Gdziekolwiek. Ale my tu mamy miód pitny, tak? Na barze. Nie wiem. Może ja powinienem ten miód pitny kupić, bo on tylko wino tu serwuje.
Cena wina, tak, cena wina i cena piwa. Czyli my musimy jeszcze na przykład im tu miód pitny postawić. No to tutaj, tak? Tak. Ciach, super. Chyba że, chyba że... A mogę to ruszyć? No jednak na odwrót może. To, ale nie, bo do obsługi potrzebna jest kelnerka. Kelnerka gdzieś nie może dojść. Aha, tutaj do naszych tych zup. Kurczę, to niedobrze. To może byśmy to przesunęli tutaj, jak ona jakiś problem taki miała. Ale ojejku. A mogę... To może powiększmy tą kuchnię jeszcze, co? Ale to drogie. Nie, nie, to szkoda pieniędzy. Dobra, nie róbmy tego. O, napiwek weźmy. Słuchajcie, to jest jakieś dotknięte premie, jakiś pomidor. Czy jakieś pomidory jeszcze możemy tu mieć? W ogóle ja to mogę ulepszać. Aj, może to jest ta gwiazdka? Pu- punkt poziomu? Nie wiem. Ja to mogę ulepszyć. Czas przygotowania się zmniejszy i cena wzrośnie. Ale to jeszcze mi trochę szkoda pieniędzy, bo ich mamy bardzo mało, a to wszystko, kurczę, kosztuje dużo. Ona znowu nie może gdzieś dojść. Ale jednak se radzi jakoś. No to proszę tutaj nie fisiować. <laughs> Mamy trzeci poziom. Choć jeść ma trzeci poziom. Dwa punkty poziomu dostaliśmy, czyli może to jest faktycznie ulepszanie, e, ulepszanie tych rzeczy zużywa te punkty, bo w sensie widzę, że zużywa pieniądze, ale, ale gdzie to jest to, te e, ulepszanie? Aha, tu jest, wymaga odblokowania, okej. A i mamy teraz w ogóle bar odblokowany. Piekarnik do ciast, wow, ciasta możemy produkować i chleby. Musimy powiększyć kuchnię. Okej, powiększmy kuchnię w takim układzie. E, zróbmy ją tutaj, powiększmy ją. To możemy teraz przesunąć tak jak chcieliśmy bardziej. O tutaj, aha, bo ona tutaj wchodzi. Może być tutaj, może być tutaj, dobra. Teraz możemy odblokować te ciasta albo chleby. To weźmy ciasta, odblokujmy i zróbmy ciasta. Aha, i tu jest, y, w taki się robi kabelek <laughs> się robi tutaj taki. Okej, mamy ciasta i zupy też przesuńmy tu bliżej, żeby można było o... Dobra, super. I on będzie to produkował. Tu wszystko będzie kładł i pani kelnerka będzie to... O, pani kelnerka nalewa miodu pitnego. Super, pij, pij, pij pan. Pij, nie, chodź zjeść. <laughs> Ona tutaj nalewa, dalej, dalej, dalej coś jej przeszkadza, ale dała sobie radę. Ale to może powinniśmy to przesunąć jednak bardziej gdzieś jakoś tak o, żeby może jej nie przeszkadzało w ogóle, albo w ogóle w ten sposób to położyć.
Oj, nie mogę tego pionowo. Nie, dobra, to niech będzie jak jest. Ważne, że kucharz tu ładnie odkłada. O, jakie piękne ciasto. Tak, i zużyliśmy teraz te dwa punkty poziomu. Czyli tutaj w tym menu możemy odblokować. Ojej, to idzie tak dalej! Wow! Aj, super! Czyli te punkty poziomu dają nam możliwość odblokowywania tutaj też dalej rzeczy, które ewentualnie z poziomem... A, koniec kolejnego dnia! Które z poziomem czterdzieści pięć zarobiliśmy! A to sporo jest! Pora roku się zmieniła, słuchajcie, jakieś perki się zmieniają. Wynagrodzenia plus sześćdziesiąt procent! O mój Boże! Personel będzie się teraz poruszał wolniej, a cena kąpieli i łóżka jest większa, ale my jeszcze nie mamy takich rzeczy. O, ale możemy wszystkie ceny zrobić plus pięćdziesiąt procent. Dobra, zróbmy to. A chociaż to jest pięćset. Nie, dobra, pomińmy. Szkoda, kurczę, szko- szkoda mi trochę pieniędzy. Mając tutaj tak mało udogodnień jeszcze dla tych klientów. Aj, to są te linie. One wszystkie pokazują, czy do tego, do tych naszych lad i tak dalej sięga to. Super, to fajnie. Dobra, jeszcze jeden stolik, no koniecznie, żeby tutaj więcej osób móc obsługiwać. Tutaj mamy tak, bar, to bar już mamy. Dobra, wszystko jasne. Niech ludzie przychodzą, niech kupują tu u nas. I niech przyjdą zjeść. Wow, słuchajcie, mamy prawie całą salę. Ej, on wygląda jak złodziej. I jak na nie kliknie, na nich klikniemy, to też mają czas oczekiwania. Mm. A dlaczego ona ma taką minkę szczęśliwą? Czeka, aha, czeka na przyjęcie zamówienia, czeka na podanie napoju, rozumiem. Ej, długo czekają. Długo czekają. Nasza kelnerka jest taka... <gasps> Możemy ją też ulepszyć. O, prędkość poruszania się. Weźmy, ulepszmy jej prędkość poruszania się. Wow, nie wiedziałem, że mogę. Oj, ona go nie zdąży obsłużyć. Nie, dobra, zdążyła go tutaj przyjąć zamówienie od niego. A zdąży go obsłużyć? Tak, nie, to nie on dostał. Obsłuż pana. A co, na jaki napój czeka? Ma, dostał na czas, super. Ale nie mamy już, słuchajcie, stuprocentowego zadowolenia, zauważyłem. Nie mamy już stuprocentowego zadowolenia i już gdzieś to się kruszy. Może mamy faktycznie już za dużo stolików na za mało obsługi. Więcej obsługi by musiało być. Ona też dużo czasu marnuje tutaj. Ja to chyba jednak przesunę, bo dużo czasu ona marnuje na myślenie y, o tym, że jej tutaj przeszkadza y, no, jakby kolizja obiektów. Więc lepiej to przesunąć, bo to faktycznie mocno, mocno wpływa, myślę, na prędkość obsługi. I wypadałoby niedługo w sumie ulepszyć coś, żeby było droższa cena. Najlepiej zupę, bo zupa droga będzie. Ale dwieście ulepszenie, a tutaj sto sześćdziesiąt. To może ten miód pitny ulepszymy w takim razie. Nie wiem, co to jest to siedem plus dwa. Że to, że o plus dwa się ulepsza, o to chodzi. Ta, no tak, te minus zero przecinek trzy, to to się matma już nie zgadza. <laughs> A co tu się dzieje?
Czeka na podanie jedzenia? A czemu tak długo? On zaraz pójdzie. Berta! Bolesław czeka! Berta! Słuchajcie, Berta dała ciała. Zbyt długo czekał. O nie! Co za Berta! Kurde, dała ciała, naprawdę, dała ciała. No nie, nie, nie ma usprawiedliwienia. O, ogród! Wow, poziom ósmy, jedenasty. O, ho, ho, to mamy, słuchajcie, co tutaj szukać i inwestować. Wow. Jakąś ozdóbkę by się przydało też powiesić. Może jakiś obraz. A takie małe te obrazy. To jest ściana? Nie. Nie. <laughs> Nie, bo nie mogę. O, tu fajnie będzie wyglądać. Ciach, obraz, pięknie. Wydaliśmy pieniądze na obraz, niech będzie. Trzeba upiększać e, swoją karczmę, swoją gospodę, pensjonat, czy jakkolwiek to się zwie. Ej, znowu ten złodziej przyszedł. Ja nie ufam, ja mu nie ufam, jest dziwnie ubrany, jest bardzo dziwnie ubrany. O nie! Słuchajcie, straciliśmy osiemdziesiąt siedem monet. O nie, jak dużo! Weźmy może Sylwester, co? Cena napoju trzydzieści procent. Nie, to jest mało. A, a chciałbym mieć... I dobra, kiedy będziemy mogli mieć ten? W czwartym poziomie. Jak mogę zdobyć ten poziom? On się zdobywa sam, czy ja w ogóle muszę się, nie wiem, rozbudowywać, czy coś takiego? Hmm, ciekawe. Słuchajcie, rycerz przyszedł. Rycerz Edward. Odwiedzający twoją karczmę, pragnący skorzystać z napojów, jedzenia i usług noclegowych. Mamy na razie tylko jedzenie i napoje. <laughs> Okej, widzę, doświadczenie mi się z, zdobywa z każdym razem, jak ktoś tutaj zapłaci, skorzysta usług i tak dalej. Czyli nie musimy jakby rozwijać tej karczmy na siłę, żeby zdobywać te punkty. To się robi samo po prostu z biegiem czasu. O, słuchajcie, możemy malować w ogóle. Wow, podłogi albo ściany. Ale na razie e, jest ładnie. Mnie się podoba, szczerze powiedziawszy. A, rozumiem, zmieniamy styl. O, spryt. Aha, tu mamy podłogi, czyli to okej, ej, to jest fajne. A zobaczmy na przykład takie. O, ej, to jest ładne. To jest ładne, podoba mi się, dobra, tak będzie. Dziękuję. Ej, fajne, ale podłoga jest ta, co jest teraz, jest spoko. Ta podłoga jest, chyba że to na przykład możemy zobaczyć. Nie, wolę tą, co jest teraz. O Jezus, jak brudno, napiwki się zrobiło, ja tylko chwilę poświęciłem na malowanie tutaj, <laughs> kurczę. A tu już tyle się dzieje. Jest, mamy awans na poziom czwarty. Nasza karczma rośnie w oczach. Słuchajcie, odblokowaliśmy, tak, odblokowaliśmy te sypialnie.
Koniecznie, koniecznie robimy sypialnię. Gdzie by ją zrobić? Bo, bo tu mamy kuchnię. Może faktycznie tą kuchnię jakoś tak w tę stronę by poprowadzić, tylko że to w takim razie ewentualnie... O, albo nie, jak się kuchnia będzie robić w lewo. Dobra, to zróbmy pokój gościnny pierwszy. Obraz nam zniknie, chwila. Musimy obraz przemieścić, żeby obraz nam nie zniknął. I teraz sypialnię zrobimy, albo nie, przy barze nie, tu może co? W takim układzie, dobra. Tu bum, sypialnia, łóżko. Jakie duże łóżko, wow! Ciach. Mamy pierwszą sypialnię i łóżko. Ludzie mogą teraz przychodzić. O Boże, dwieście dwa straty, ale to już chyba mi liczy to moje wybudowanie, co czy nie? Jezu, jak dużo. No nie, tu nic nie bierzemy. Cena, aha, mamy cena jedzenia, szybkość jedzenia przez klienta, cierpliwość klienta, a to nas nie stać. Ha, nic nie możemy wziąć, jesteśmy na minusie, Boże, to jest nasz któryś tam, nasz szósty dzień, jesteśmy już na minusie szóstego dnia, oh no. Weźmy obraz do sypialni, co? <laughs> Weźmy obraz do sypialni. O, i możemy odblokować generalnie a, duży stół. Aha, tu mamy, dobra. Mamy długi stół do odblokowania. Możemy odblokować chleb. Stół jednoosobowy. Stół jednoosob-, jednostronny, przepraszam, jednostronny. Okej, czyli to są różne stoły jednostronne. Mhm, i to tyle tak naprawdę możemy teraz odblokować. To ja bym chyba wolał piekarnik do chleba, żeby ludzie e, mogli jakieś inne potrawy mieć. Także odblokujmy najpierw piekarnik i może coś w naszej obsłudze, może tą obniżkę wynagrodzenia. Bo jakie oni mają teraz? On ma trzydzieści dwa na dzień, ona ma dwadzieścia cztery, on czterdzieści osiem. Obniżmy jemu wynagrodzenie, też obniżmy wynagrodzenie. Może zacznijmy od tego, bo bardzo duże te wynagrodzenia są i mnie to trochę przeraża. O, pierwsza osoba spała u nas. Już jest zarezerwowane dla kolejnej? Dla jakiejś siostry. Super. Czy t-, nie, co to znaczy? Czy że ktoś musi to pościelić? Gospodyni domowa. Mnie nie stać na gospodynię domową. I nie ma kto tego pościelić teraz. O nie! Nie ogarnąłem. O no, słuchajcie, a ile, ile, ile piec do chleba? Do chleba? Tak, do chleba. Stówę. Kurde, nas nie stać. Ja cię kręcę, nas na nic nie stać. My już, my już wszystko zepsuliśmy. Oh no. Miejmy nadzieję, że obniżone wynagrodzenia w takim razie pomogą nam tutaj. Więcej stołów myślę bez sensu, ponieważ ona nie ogarnia na razie obsługi.
Już jest dla niej za dużo trochę, więc jakby wow. Możemy, słuchajcie, ten piec do chleba zrobić. Może zróbmy to. Zróbmy to od razu. Ciach. I tylko ja przesunę kociołek. To przesunę tu, żeby chleb był tu, to było tu, żeby tak było w miarę koło siebie jakoś ogarnięte. I, i już nie mamy pieniędzy i pewnie znowu będziemy na minusie, ale trzeba było to kupić, póki można było. Dzięki temu będzie można, e, będzie można więcej tutaj potraw nam teraz serwować, e, więc więcej będzie wyboru, możliwości wyboru dla klientów. To jest dobrze. Muszę zbierać te napiwki i koniec dnia i jo, zarobiliśmy. Dobra, udało się zarobić. Wow! I już się sezon zmienia. Teraz <gasps> delikatne deszcze, cena łóżka plus pięćdziesiąt procent. Koszt obiektu sypialni, wow! Czyli możemy teraz wybudować sypialnię jeszcze trzydzieści trzy procent taniej. Oj, to jest kuszące. I weźmy e, wizytę królewską. Weźmy to, wszystkie ceny plus pięćdziesiąt. Dawaj, dawaj wizytę królewską. Kurde, nie mamy kasy. Ile trwa sezon? Trzy dni. Więc mamy trzy dni, żeby jeszcze ewentualnie wybudować jeszcze jedną sypialnię, a następnie zatrudnić gosposię, bo teraz łóżko nam się, widzę, pościeliło na koniec sezonu, to super spoko, ale nie ma potem kto go pościelić po tej wizycie, o właśnie, a tu pan teraz będzie. No i to niestety tworzy nam drobny problem, ponieważ y, y, nie możemy na tym zarabiać, więc generalnie trzeba zatrudnić tą gosposię koniecznie, żeby ona mogła to łóżko ścielić. No bo na tym możemy zarabiać, zwłaszcza gdy teraz jest wzrost cen za to łóżko. Zgodnie z naszym eventem. Wszystkie ceny jest plus pięćdziesiąt procent, także trzeba z tego korzystać. Trzeba z tego korzystać, póki można. Gosposia była za sto dwadzieścia, dobra. sto dwadzieścia potrzebujemy. Tu jest napiwek, musimy wziąć. I szybko, szybko, szybko gosposie. Już prawie mamy na gosposie. Jest, dobra, mamy na gosposie, bierzemy gosposie. Gospodyni domowa zatrudnij, tak. O Boże, ona bierze sześćdziesiąt. Ona bierze dziennie sześćdziesiąt? Jaka droga gospodyni. A przez większość czasu będzie się obijać kobieta. Nie. Wow, faktycznie pomieszczenie jest, jest, za, jest za tyle. Oj, możemy też je przemalować. Zobaczmy. Jest spoko, jest spoko. Dobra, nie, nie, niech będzie, niech będzie. Aj, muszę ten, muszę kliknąć wybierz. Dobra, wybierz, wybierz. <laughs> O, ale tutaj mamy już kolejnego klienta w łóżku. Dobra. To, to już prawie się zwróciła jej pensja. Jakby bardzo prawie, nie? Bardzo prawie. O! I możemy kolejne zrobić. Czekajcie, spauzujemy, spauzujemy tutaj. Mogę tu? Nie, a mogę... A, a jak mogę zrobić korytarz?
Ja bym chciał korytarz generalnie. Okej, słuchajcie, o, już chyba czaję, to jest takie trochę niejasne, ale mój korytarz musiałbym zrobić w ten sposób, że tutaj na przykład to byśmy musieli tak przenieść. Tylko ja nie mogę, bo ten typ tu teraz śpi. Dobra, typie, musisz, y, musi pan stąd pójść. <laughs> Musi pan stąd pójść. Tak, bo te korytarze, musieli, musimy dodać pomieszczenie tawerny po to, żeby on był jakby korytarzem, bo do jego ściany wtedy się to pomieszczenie przyłączy. Więc ja to muszę tak zrobić, że ja muszę przenieść to, tylko no nie mogę. Muszę wyburzyć? No nie mogę wyburzyć tego. Dobra, zobaczmy, czekajcie, przenieśmy to. Nie no, muszę to, muszę coś... Cholipcia, no nie mogę, dobra. To weźmy w takim razie pomieszczenie tawerny tutaj. Spauzujmy na chwilkę grę. Pomieszczenie tawerny tu. I ja bym musiał zrobić jeszcze jedno pomieszczenie tawerny i wtedy dopiero zrobić tutaj sypialnię. Tak. Tylko wtedy tą sypialnię musimy... Mogę tak przenieść to w takim razie teraz i umieścić to łóżko. Ono może być w sumie tu, chociaż na środku jest lepiej. Tu. I czy ja mogę teraz przenieść ten pokój? Nie, mogę go rozebrać. Oj, to jest niedobrze. Ale nie mogę. Aha, rozbiórka pokoju. Hmm, dobra, nie, to niech to na razie tak zostanie. Oj, nie jestem pocieszony. Nie jestem pocieszony tym, jak to teraz tutaj jest do końca. No ale trudno, tak musi być. Czyli to na przykład będzie nasz korytarz do pokoi gościnnych, tak? Dwa tu, dwa po drugiej stronie i ewentualnie wtedy potem ten korytarz się tu wydłuży na bok. Tak będziemy musieli to zrobić. Nie ma, no nie ma innego rozwiązania na to. Na pewno straciliśmy dzisiaj kasę, oczywiście, że tak. Na wydarzenia też nas nie stać, także ja nawet nie czytam. No nawet nie czytam, no. O, pieje kura, także wszyscy chodźcie jeść. <laughs> Słuchajcie, brakuje mi łóżka teraz. Nie dość, że jestem na minusie, to przeniosłem, to wybudowałem. Brakuje mi łóżka. I w sumie nie podoba mi się podłoga w tym pokoju. <laughs> Aha, bo to jest taka podłoga z dywanem, tylko że to nie jest dywan. Te panele może. O, śliczne panele, super, dobra. I przy okazji jakoś to można było tu pomalować. Aha, tu się zmienia. O, w, o, w ten sposób, tak? A, i nawet widzimy tutaj, super. No, to zróbmy to tak. No i szukamy napiwków, słuchajcie, bo mamy jeszcze cały czas te wszystkie ceny, ceny łóżka plus pięćdziesiąt procent, ale że łóżka ten? Nie, łóżko jest też tańsze, no właśnie. I ludzie płacą więcej, więc potrzebujemy tego jeszcze kolejnego łóżka.
Gosposia sprzątnęła plamę na podłodze. O, nie wiedziałem. Czyli ona też mi pomaga, to dobrze. Dobra, jest, mamy to kolejne łóżko robimy. E, aha, tu mamy drzwi. No to zróbmy to łóżko, ale ojej, to, to mi wszystko <laughs> niszczy, to mi rujnuje cały wizualny wygląd. Nie, no trudno, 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 trudno. Będzie jak jest, będzie jak jest. Tu już mamy klienta na łóżko, klientkę. Tu mamy drugą, niedługo jakiegoś kogoś, na pewno ktoś przyjdzie zaraz i super. O, i nawet udało się zarobić coś. No dobrze, moi drodzy, może tym akcentem w takim razie na razie tutaj zakończymy dzisiejszą rundę w, w, w gospodzie Chodź jeść, gdzie mamy już dwa łóżka, mamy trzy stoliki, mamy podajnik miodu pitnego, mamy tutaj bar i napiwek, którego nie zebrałem, mamy kocioł, mamy piec do chleba, dużo rzeczy generalnie mamy. Dajcie proszę znać, co sądzicie o takiej, o takiej grze. Jest fajna, jest taka na chillu, można troszeczkę odsapnąć grając w nią, po prostu się zrelaksować i faktycznie stworzyć przyjemną gospodę. Także no cóż, dziękuję bardzo za obecność. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!